Kurde, czuję się, jakby tutaj miesiąc nie było. 2 tygodnie w Afryce sprawiły, że naprawdę, ale to naprawdę zatęskniłem za domem, zatęskniłem za kluchą, która tak mnie przywitała. Za całą moją bandą thunderową. Nie mówiąc o rodzicach, babci, których dopiero zobaczę za kilka dni. Dzisiaj chcę nagrać swój dzień. Swój dzień, który spędzę trochę w domu, trochę z Agatą, trochę z całą bandą thunderową i traktuję to trochę jako takie małe, nieoficjalne pożegnanie. Dostałem paczkę. I to nie byle jaką paczkę. Jak ją dostałem, to myślałem, że ona się świeci, że są to jakieś bateryjki w środku. Jest tak fluorescencyjna i tak łapie światło do środka, że to jest po prostu hit. Nie widziałem ładniej zapakowanej paczki. Naprawdę. Robi robotę. Oppo wysłało mi paczkę wraz z wyzwaniem, o którym co nieco już wiem, ale nie spodziewałem się, że to przyjdzie w takiej formie. Spójrzcie na to. Opowiadanie historii to twoja codzienność, dlatego rzucamy ci wyzwanie. Weź udział w akcji Film Your Story, uwolnij swój kreatywny potencjał i baw się wszystkimi funkcjonalnościami wideo w nowym OPPO Reno 5. Nie możemy doczekać się twojej historii. Ej, to wygląda jak taka paczka żywieniowa, którą na <laughs> 24 godziny otwieraliśmy. Też w takich metalowych były opakowaniach. Zobaczmy, co jest w środku. Pokaż kotku, co masz w środku. Oczywiście telefon, bo wyzwanie polega na tym, bym nagrał dzisiejszy film telefonem. I nie macie bladego pojęcia, jak mnie to dzisiaj cieszy. A o tym, dlaczego cieszy, powiem później. Natomiast zobaczmy, jak to wygląda w środku. Oh boy, a ma piękny kolor. Ej, to jest matowe. Ładowarka kabelkiem, klasycznie. Słuchawki, kejsik w zestawie z pineskami na kartę. Taki basicowy. Jest jeszcze jakaś paczka. A, wiem, co jest w środku. Tak zwany shoulder bag, czyli taka jakby torebka na ramię, którą można wykorzystać pod, nie wiem, pod portfelik, pod telefon. Wow, customowany! Nice, chyba flex, ale coś takiego odblaskowego. Jest to drzep. Bardzo ciekawa rzecz, z czym się nigdy wcześniej nie spotkałem, jest to między innymi podstawka na telefon, która jest właśnie w tym shoulder bagu. Wkłada się telefon dosłownie w ten sposób, kładzie się torebkę na przykład stoliku i w ten sposób Mamy taki jakby statyw. Wiadomo, jest to dosyć prowizoryczne, ale w pełni wystarczające, jeśli chcecie telefon utrzymać. Wiadomo, można o coś oprzeć telefon, ten telefon czasem spada z tego czegoś, na co go opieramy. Tak w tym przypadku w środku jest pianka, zabezpieczone fajnie, nie rysuje i można postawić sobie w ten sposób telefon i działać. Podoba mi się. O Oppo słyszałem dużo ciekawych rzeczy i bardzo zaskoczył mnie ten produkt na rynku. Jestem bardzo ciekaw tego, co ma do zaoferowania, a z tego, co już słyszałem, dość sporo ciekawych funkcji, bardzo konkurencyjnych i bardzo zaawansowanych. Więc dzisiaj przetestujemy to cacko. Strasznie cieszy mnie to, że nie muszę targać tego statywu, tej kamery i tego setupu, który waży 4 kilo. Czuję się jak w GTA, jesteśmy na szczycie budynku, za chwileczkę dojdzie do transakcji. <laughs> Jesteśmy, żeby zrobić fajne foty tutaj. No miejscowa jest przekozacka, sami zobaczcie. Jesteśmy naprawdę dosyć wysoko. Wieżowce wokół nas i za chwileczkę robimy foteczkę. Weź odwróć się 90 stopni w prawo i wystaw tak rączkę, zobacz tak. Jeszcze niżej. I troszeczkę do przodu. O, jeszcze do przodu bardziej. O, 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 o. I trzymaj, trzymaj, stary. Trzymasz dźwig.
Naprawdę?
Naprawdę, trzymasz dźwig.
Ale twardy, twardy, duży jest.
<laughs> Pewnie zastanawia was, o co chodzi z tym, co powiedziałem wcześniej, czyli że takie jakby pożegnanie, taki jakby koniec, ale o tym pewnie powiem troszeczkę więcej w kolejnym filmie, bo to jest taki kolejny chapter, kolejny rozdział, który otworzę przed wami już niedługo. Pokaż tą rękę.
Jasny.
What? Linie papilarne ci zarąbię normalnie.
No, no, no. O, właśnie. Nie, to jest moje.
LOL!
Ja.
Ale zoom na dziesiątce. Ej, srogie. Fotka zrobiona, ale już nas ochroniarz wykurzył, zrobił nam małą przysługę i przymknął oko, poinformował nas, powinniśmy już zwijać. Utargowałem 2 minuty, fotka jest gotowa, efekt zobaczcie na Instagramie. Sami ocencie, czy wam się podoba, bo wyszło naprawdę kozacka. Instagram rezigiusz. Zarąbiście ciekawa jest ta funkcja Dual View, która nagrywa i w tym momencie przód, czyli na mnie, selfie, i drugą stronę aparatu. Śmiesznie to wygląda, w sensie ja jestem teraz przed telefonem, a chłopaki są przy aucie. Efekt całkiem ładny.
To HD czy 4K?
Nie, to jest 4K.
Marek, w 4K jesteś jeszcze ładniejszy.
Nie widać go tam.
Powiem wam, jestem tak szczęśliwy, że mam dzisiaj takie przy
Człowiekiem.
Przyjaciół.
nagrywaniu, <laughs> że nie mam tego setupu, tych 3 kilogramów przy sobie, że nie muszę taszczyć tej kamery. To zawsze było moim największą zmorą codziennego nagrywania. 3 kilo na stojaku, obiektyw, jest to delikatne, ale jednak było to uciążliwe. Teraz zamknięta cała ta jakość w takim małym, można powiedzieć, pudełeczku, czyli telefonie.
Jest wygoda, po prostu wygoda. Jesteśmy głodni i klasycznie jak nagrywamy film na mieście, to lecimy na gruzińskie żarcie i teraz będzie klasyczne jedzenie chinkali.
Klasyczne, piąte?
<laughs> Klasyczne, nie wiem, już chyba...
<laughs> Czwarte? Chyba czwarte, myślę, czwarte.
Nie wiem które, naprawdę nie wiem które, ale srogo dużo tego było.
Czwarte spokojnie.
Jak sami widzicie, jeszcze gorące, więc czekamy, aż lekko ochłodnie i wcinamy. Bardzo charakterystyczna miejscowa we Wrocławiu, pod nasypem jest tu knajpa za knajpą i zawsze w lecie jak się siedziało w tej knajpie, to słychać było co 5-10 minut takie i zawsze pociągi tu przyjeżdżają.
Tu pierwszy raz.
Ale dobre. To jest tak wyśmienicie dobre. W środku mięsko, rosołek do wypicia.
Jak widzowie już wiedzą, jak to jest, widzą to piąty raz.
To prawda. To jest zawsze tak śmieszne, jak się patrzy na osoby, które jedzą chinkali. <laughs> Właśnie zgarnąłem chłopaków i lecimy na miasto. Jezu, nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłem na mieście we Wrocku. Lecimy na neony, zobaczyć, jak tam teraz jest po roku nieobecności. No, jesteśmy. Jezu, ja to nie byłem już chyba z 2 lata, stary. A ty całe życie pierwszy raz. <laughs> Nice. Ej, wygląda to, nie? Taki Nowy Jork we Wrocławiu, stary. Dobrze to wygląda. Jakiś czas temu myślałem nad tym, żeby nagrać taki film, w jaki sposób tworzyłem swoje daily, które trwało te 7 miesięcy. Jakie triki używałem, jakich trików się nauczyłem, jakie triki wymyśliłem, z jakiego sprzętu korzystałem, jaki był tripod, jaka była kamera, jakie body, jaki obiektyw, jaki mikrofon, wszystko. Myślę, że to by było fajne nagrać to, ponieważ, tak jak mówiłem już wcześniej, ten film to swego rodzaju pożegnanie z tym formatem, najprawdopodobniej. Zdradzać jeszcze dużo nie chcę. Myślę, że to w fajny sposób pokaże technikalia tych moich 7 miesięcy. Nie mówiąc o innych rzeczach i innych pytaniach, które dostaję, typu ile zarobiłeś z daily, jak to wyglądało i tak dalej, to przechodząc do tych technikaliów, bo ten temat może kiedyś jeszcze liznę, ten temat finansowy. Jakiś czas temu też wam pokazywałem finanse, jak to wygląda na YouTubie, teraz daily zupełnie inne stawki, zupełnie inne realia i tak dalej, i tak dalej. Natomiast technikalia to jest coś, co z chęcią poruszę. Dzisiaj mam przyjemność testować telefon, który naprawdę ma wiele, ale to wiele tych rzeczy, które mam w kamerze, która jest o wiele większa, droższa, zupełnie inaczej się nią obsługuje, niż tak prostym urządzeniem, które daje takie możliwości. Chociażby teraz ten efekt, który jest w nocy. Naprawdę jakość jest co najmniej zajebiście dobra. <laughs> Tak jak mówiłem, dzisiaj jeszcze chcę, i zresztą robię to w tym momencie, nagrywać taki swój zwykły dzień. I na pewno jeszcze powstanie taki film, w którym opowiem więcej na temat tego wszystkiego, o czym chcę powiedzieć po tych 7 miesiącach codziennych publikacji, codziennych filmów. No minus kilka dni, wiadomo. No i mam dużo do powiedzenia. I to jest film, który będzie wymagał ode mnie bardzo dużej ilości zebrania wszystkich myśli, sklejania ich w całość i w jakiś sposób przekazania wam tego, co chcę powiedzieć.
O, ten robi im zdjęcie, Marek robi zdjęcie Glencowi. Glenc się cieszy.
Możemy częściej tu przyjeżdżać.
<laughs> Nie no, ale wygląda kosmicznie, nie? To miejsce jest po prostu warte odwiedzenia, bardzo. Idziemy na frytki.
Do Nowy Jork, wracamy do Polski teraz.
<laughs> Wracamy do... Taki teleport stary, teraz Polska wraca. <laughs> Ciemna bura. Raz już tutaj byliśmy z Agatką, gdy wziąłem ją do kina tutaj w okolicy. Teraz wziąłem tu chłopaków, żeby spróbowali fajnych frytek, bo są naprawdę mega dobre. No i zobaczymy, czy im zasmakują. Definitywnie to koniec daily w tej formie. To koniec daily, czyli takich vlogów, które na ogół trwały mi cały dzień. Nagrywanie ich trwało mi zazwyczaj cały dzień i cały dzień myślenia o kamerze. Nawet jeśli film był mało wymagający, to jednak chcąc uchwycić każdą fajną chwilę w ciągu dnia, ta kamera zawsze musiała być przy mnie. Ta kamera zawsze gdzieś tam mnie trochę, można powiedzieć, prześladowała. To na dłuższą metę stało się dla mnie strasznie męczące, a jak sami pewnie wiecie, jestem zwolennikiem nie robienia niczego na siłę, ponieważ gdybym się zmuszał dalej robiąc to daily, z którego naprawdę same benefity, same pozytywy, ponieważ filmy lecą, wyświetlenia się napędzają, kasy z tego jest naprawdę co niemiara, to jednak mi to już nie sprawia takiej satysfakcji, jak sprawiało wcześniej. Dlatego, że po 7 miesiącach po prostu jest już to męczące. Jestem teraz w momencie, kiedy mam już jakieś plany, mam już jakieś zarysy w głowie, co bym chciał teraz sobie za nowy cel obrać i do niego dążyć. Tak samo jak obrałem sobie ten cel, zrealizowanie daily. Nie miałem określonego czasu, jak długo będę to robił, ale chciałem to spróbować i zrobić to najlepiej, jak potrafię. I te wszystkie vlogi z mojego życia, ostatniego półrocza, to jest włożone serce przeze mnie, przez ludzi wokół mnie, przez zespół, przez całego kochanego Thundera i nie tylko. To jest moje życie. Teraz na kanale, scrollując filmy, jesteście w stanie zobaczyć dosłownie, jak wyglądało moje życie. Wiadomo, wiele aspektów prywatnych zostało ukryte i nie ukazane, bo gdzieś tam dalej tą prywatność sobie szanuję, ale w tych filmach naprawdę bardzo dużo widać mojego życia. Pomyślicie, Remigiusz, co teraz? Powiedzieć jeszcze nie chcę. To wszystko jeszcze kreuje się dalej w mojej głowie, co się będzie działo. Ale jestem pewien, że będzie to coś, co będzie sprawiało mi niesamowitą frajdę i kolejne cele, kolejne chaptery do osiągnięcia. I to jest w życiu piękne. Postawienie sobie fajnych takich kamieni milowych, które chce się osiągać. A gol? Cieszysz się, że oficjalnie kończę z daily?
Tak, dzisiaj?
Możesz pomachać, prasując. <laughs> To koniec codziennej kamery.
Co teraz wymyślisz nowego?
Final.
Koniec nakręcania daily kamerą, a teraz będzie nowa era telefonem.
Teraz będę telefonem codziennie nagrywał. Nie, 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 nie o to chodzi. Agatka się cieszy. Nieraz było tak, że było nie nagrywaj mnie!
Jakby teraz tak nie było.
<laughs> Czuję się trochę, jakbym wracał do normalności, w sensie do takiego normalnego życia. Kamera, która jest cały czas z człowiekiem przez tak długi okres, to nie jest normalne. Jeszcze taki format, uważam, że to jest najcięższy format. Jeśli chodzi o daily, czyli vlogi, życie, chwile z życia i codziennie combo breaker. Totalny combo breaker. Uważam, że to jest najcięższy format, nie ma cięższych.